Awans jest nasz! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Awans jest nasz! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Awans jest nasz! La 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 la! La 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 la! Nie. O kurwa! Nie, bo to
Dawaj wszyscy razem! Kibice też! Awans jest nasz!
La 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 la! La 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 la! La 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 la!
Szczekać się!
Awans jest nasz!
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Panie prezydencie,
Krzysiu! Krzysiu! Krzysiu!
Jej! Serce swe kocham, tylko Areczkę. Jej! Oddam serce swe kocham. Jej! Oddam serce swe
Nasz święty klub!
Rzucajcie ich! Flagi, ludziom, ludziom! Im, im.
Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy na Turcję na deszczu mokno. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwę popioł przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepce zegarek, po czasie co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie Tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Za siódmą górą, za siódmą rzeką twoje sny zamieniasz na pejzaże. Niebem się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej.
Tak jak morskie opowieści, każdy marynarz ją zna. Tę melodię o mym klubie, który barwy morza ma. Choć pomaluj mój świat, ziomek, nic tak nie smakuje, jak móc wykrzyczeć te słowa razem z wami na trybunie. Stoczniowcy, marynarze, rybacy, robotnicy, to co robisz w swoim życiu na trybunie się nie liczy. Ważne, w jakie wierzysz barwy i przy jakich stoisz flagach, a wyniki to jest drugorzędna sprawa, tak my wiemy o tym dobrze, są na świecie większe kluby, ale ukochanej z Gdyni złożyłem wierności śluby. Chciałem zagrać na mundialu jak Kupcewicz obok Bońka, chciałem zostać jednym z nich, ojciec wziął mnie na Eastmonda. Kariery nie zrobiłem i nie martwię się tym wcale, bo poznałem miłość życia, na jej mecze chodzę dalej. Ojciec, biorąc mnie na mecz, dostarczył mi masę wrażeń, kiedyś z nimi, z moim synem głośno zaśpiewamy razem.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Tyle nam napsuła krwi, a jesteśmy przy niej dalej. To rodzina Kamora, związki z nią nierozerwalne. Wracamy do niej znowu, znów cię nazywają świrem, ale przy niej zapominasz o problemach choć na chwilę. Prosto nie wrócisz do domu, wiesz to, opuszczając stadion zimnym piwkiem trzeba podratować poździerane gardło. Na bulwarze wśród turystów znowu zapodajesz szemkę, ale po co? Nie wiem i to jest właśnie piękno. Małe rzeczy, których często nie dostrzegasz wagi, zaczniesz momenty doceniać, gdy ci los psikusa sprawi. Byłem, spróbowałem, wiem jak bardzo tego brak. Gdyby zarabiać pieniądze, musisz ruszyć w wielki świat. Tysiące kilometrów, jesteśmy na całym świecie. Nawet daleko od domu nadal pozostajesz śledzie. Pozdrowienia emigracja, pozdrowienia ludzie morza. Przyjdzie czas, że razem zaśpiewamy te refrenu słowa.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Dla takich chwil warto żyć. Czekaliśmy na ten awans bardzo długo, ale dzisiaj Arka wraca do Ekstraklasy, na swoje miejsce. Będziemy walczyć z najlepszymi. Będziemy przeżywać niezwykłe emocje dla nas, dla Arki, dla naszego miasta. Wielkie dzięki dla wspaniałego zespołu, dla trenerów, dla wspaniałych kibiców. To także dzięki wam dzisiaj możemy świętować. Wielkie dzięki i będziemy spotykać się razem na meczach, byśmy byli tymi, którzy zagrzewają naszą drużynę do boju. Dzięki wielkie!
Szano... Ja mam jedno zdanie. Panie prezydencie, panie prezesie, szanowni kibice. Melduję wykonanie zadania! Zdanie numer dwa. Bez was nie byłoby tego. Bez pana prezydenta Wojciecha Szczurka również nie byłoby tego. To jest nasz awans. Po pięciu latach cieszmy się z tego.
Dziesięć, dziewięć,
Odpowiadamy w stronę Szwecji, tak żeby mieszkańcy Szwecji pomyśleli, że nadchodzi tsunami. Uwaga! Kto wygrał ligę? Kto jest najlepszy? Uwaga! Kto zagra w derbach? I kto te derby wygra? Uwaga! Kto wygra mecz? Kto? Kto? Dziękuję wam serdecznie.
Wszyscy! Każdy pojedynczy to tu jest! Awans jest nasz, jedziemy, uwaga! Trzy, cztery! Awans jest nasz!
Północna Polski strona, klub marzeń miasta z morza, barwny kolor, kontrast, żółty piach, niebieska woda. Powstanie klubu w latach jeden dziewięć dwa dziewięć. Za granicami miasta czują szacunek i respekt, wiesz? Zwycięstw jeszcze więcej, to gdyńskie arki, armia, te hasła, marka, wrzuty, tagi na blokach i ławkach. Te tradycje przekazywane z dziada na wnuka, dalej z ojca na syna. Nie jeden na tej bitwie umarł, za ich przelaną krew oddam hołd, postawię znicz, traktuj jak powszedni chleb, bar broń do końca dni. Pokolenie zarażone fanatycznym życia stylem. Wszyscy darzą ten zespół miłością jak swą ojczyznę. Ten lokalny patriotyzm działa w mieście jak narkotyk. Nieważne w której lidze motyw by szczebel przekroczyć. Po drodze upadki i wzloty, raz sukcesy, raz porażki, bo Arka to my, każdy stanie tu murem za każdym. Żółto-niebieski herb, Tysiące gardeł w tle, żółto-niebieska marka, z Esmond Park banda. Nie straszy nam żaden sztorm, zachwycają swą grą wciąż. Wspiąć się w górę, na sam szczyt tabeli, by kibicowsko trzymać tutaj prym.
Mecz porównany z tym, co było po meczu, to jest nie do opisania. Mecz oczywiście dziewięćdziesiąt minut walki, chcieliśmy się pokazać z jak najlepszej strony, ale to, co nas czekało potem, to jest nie do opisania. Wiadomo, że szczęście, nie chcę się rozwodzić, bo za chwilę będę płakał, ale to, co widzieliśmy, myślę, że każdy z zawodników zatrzyma to do końca życia w pamięci.
Eee, powinienem chyba przeprosić wszystkich, bo widziałeś, co miałem w ostatniej minucie, nie? Ja bym to jeszcze strzelił, ale nie może być też za dobrze, bo bym może zwariował po takiej bramce, a tak jeszcze bardzo dużo pracy, ale drugi rok z rzędu jechałem sobie tym autokarkiem, także bardzo przyjemnie, nie?
Wszystko zostało powiedziane, no. Ciężka robota, zawsze ciężka praca popłaca, ale nowe wyzwania przed nami, także tutaj, tutaj skałka, tu jest nasz kapitano i lecimy dalej z, z tematem, tak?